Firma BMI to jest tak naprawdę historia 30 miesięcy. Powstała ona z połączenia Brass Monier i Icopal. Zajmujemy się materiałami dachowymi, pokryciami dachowymi i materiałami hydroizolacyjnymi. Wydaje mi się, że w nowoczesnym świecie, w czasie, kiedy w XXI wieku, kiedy wszystko, każdy limit jest kwestionowany, każdy limit jest testowany. Budownictwo to to samo. Powinniśmy testować to i nasza organizacja wierzy w to, że dach to nie jest tylko dach, wierzy, że dach to jest ogród, dach to jest miejsce relaksu, dach to jest miejsce, gdzie powinniśmy zapalić papierosa bezpiecznie niż na dole, żeby nie zatruwać nikomu otoczenia. Dach to jest miejsce, w którym zbieramy tyle wody, której dzisiaj brakuje. Nie zdajemy sobie z tego sprawy, że dach powinien być przede wszystkim naszą baterią nie tyle, żeby nie tylko, co jest bardziej oczywiste, żeby ładować nasze baterie słoneczne, żeby ładować nasz sprzęt w domu, ale także jest olbrzymim rezerwuarem, kolektorem wody, której coraz bardziej nam brakuje, wody pitnej, wody słodkiej do naszego codziennego życia. Kreator budownictwa to jest przede wszystkim, ja bym nie powiedział, że firma, ja bym powiedział, to są ludzie, to jest grupa ludzi, którzy patrzą na budownictwo w najlepszym tego słowa znaczeniu, którzy odpowiadają na potrzeby ludzkie, którzy myślą, że w profesjonalny sposób na temat swojej pracy, co chcemy osiągnąć i jak chcemy zaspokoić nie tylko dzisiejsze potrzeby, ale jak chcemy odpowiedzieć na potrzeby, które będą nam służyły przez wiele lat. Kreator budownictwa musi sobie zdawać sprawę, że nie jesteśmy tu i teraz po to tylko, żeby zabezpieczyć gwarancję czy odpowiedzialność normową, normatywną w stosunku do klienta, ale jesteśmy po to, żeby o nas myślał użytkownik, właściciel przez wiele lat, korzystając z budynku, który powstał z naszych materiałów budowlanych, który powstał nie tylko z materiałów budowlanych, ale z naszej koncepcji, z naszego sposobu myślenia. To jest według mnie kreator budownictwa. Ta nagroda jest, wydaje mi się, zauważeniem tego, że powstała grupa BMI. Jesteśmy największym na świecie jako BMI, część Standard Industries, czyli mamy BMI i GAF w północnej i południowej Ameryce. Jesteśmy największym producentem pokryć dachowych i hydroizolacji na świecie. I według mnie ta nagroda daje nam sygnał, że to, co robimy, ten wysiłek, który wkładamy w codzienną pracę, czasami zwariowaną pracę, integrując 5 spółek w Polsce, przynosi oczekiwane rezultaty, jest zauważane, a nasz wysiłek jest przede wszystkim zauważany. I to jest pod wieloma względami ta nagroda, to wyróżnienie, to jest zauważenie tego, co nasi ludzie, co nasz zespół robi.